Obraźliwy transparent kibiców Sparty oberwało się Tomaszowi Dryle. Straszny wypadek podczas Speedway Grand Prix Łotwy. Anders Thomsen wyleciał za bandę. Karambol w pierwszej lidze. Nie obyło się bez złamań. Falubaz wygrał rundę zasadniczą, przechodząc do historii. Znamy półfinalistów w Ekstralidze. Cześć, ja jestem Łukasz i zapraszam na szybkie podsumowanie z ostatniego tygodnia. Albo dwóch. A odcinek zaczynamy od świetnej informacji. Jakiś czas temu polska młodzieżowa reprezentacja wywalczyła kolejny tytuł Mistrza Świata. Na 19 edycji polscy młodzieżowcy wygrywali aż 16 razy. Drugie miejsce zajęli Duńczycy, a trzecie miejsce Łotysze, co jest ich największym osiągnięciem w historii tych zawodów. Bartłomiej Kowalski, Mateusz Cierniak, Wiktor Przyjemski. Wielkie gratulacje dla młodych biało-czerwonych orłów. W tym samym czasie odbyła się kolejna runda Speedway Grand Prix właśnie na torze w Rydze. Zwycięzcą zawodów został Bartosz Zmarzlik, tym samym wyrównując wynik Tomasza Golloba, wygrywając 22 raz w Grand Prix. Drugie miejsce dla innego zawodnika Motoru Lublin, Fredrika Lindgrena. Brązowy medal wywalczył Martin Vaculik. Gratulacje dla medalistów, a Bartkowi życzymy pobicia rekordu. Niestety tych zawodów nie będzie dobrze wspominał Anders Thomsen. Duńczyk w jednym z biegów został przymknięty przez Jasona Doyle'a, jego motor odprostowało i z ogromną prędkością uderzył w bandę. Siła uderzenia była tak duża, że Duńczyk wyleciał za bandę i nieprzytomnie upadł w pasie bezpieczeństwa. Złamanie ręki, czterech żeber oraz wstrząśnienie mózgu to konsekwencje tego wypadku. Prawdziwy dramat dla zawodnika, jak i Stali Gorzów, której szanse na medal w tegorocznych rozgrywkach zmalały gwałtownie. Praktycznie wyklucza to Duńczyka z jazdy do końca sezonu. Anders przyznaje, że sprawa z ręką jest bardzo skomplikowana, dlatego potrzebna jest tutaj pomoc dobrego doktora. Trzeba powiedzieć, że dla gorzowskiej Stali był to prawdziwy cios. Rok temu kontuzja nogi również wykluczyła go z walki w najważniejszej fazie sezonu. Na obecną chwilę ciężko przewidzieć, kiedy Thomsen może powrócić do treningów i normalnej jazdy. Mamy nadzieję, że jak najszybciej, bo my kibice nie lubimy, kiedy ostateczne wyniki są wypatrzone przez niefortunne kontuzje zawodników w najlepszej części sezonu. Fatalny wypadek wydarzył się także w ostatniej kolejce rundy zasadniczej w Ostrowie. Ostrovia podejmowała Wybrzeże Gdańsk. W biegu 13 byliśmy świadkami wstrząsającej sceny. Na wyjściu z drugiego łuku pociągnęło Olivera Berntzona. Ten odbił się od bandy i uderzył w Nikolaja Klindta i Francisa Gustca. Najgorzej wyglądało uderzenie o tor kapitana gdańskiej drużyny. Nienaturalnie wygięta głowa Nikolaja Klindta nie była optymistyczną prognozą. Dzień później w szpitalu całą trójkę zawodników odwiedził prezes Ostrovii Waldemar Górski, przekazując dobre wieści. Oliver Berntzon szpital opuścił w poniedziałek, w środę Gustc oraz Klint. Najgorzej sytuacja wyglądała u tego ostatniego, który doznał złamania kręgu C3 w dwóch miejscach, ale obyło się bez operacji. Teraz przechodzi rehabilitację. Berntzon na swoich mediach przekazał, że jest posiniaczony, ale daje radę. Stracił też pół zęba. Szczęście w nieszczęściu jest takie, że konsekwencje wypadku są znacznie mniej poważne, niż mogłoby się wydawać. Życzymy dużo zdrowia dla całej trójki i szybkiego powrotu na tor.
Szybko na tor nie powróci także Australijczyk Nick Morris, reprezentujący ostatnio barwy Lokomotivu Daugavpils. 13 lipca tego roku po jednym z meczów Ligi Brytyjskiej Morris nie poddał się badaniu antydopingowemu. Zawodnik sam później przyznał, że była to jego celowa decyzja, a w związku z tym kary nałożone na niego będą identyczne jak w przypadku uzyskania pozytywnego wyniku testu, a wysokość kary wynosi 2 lata zawieszenia. Oznacza to, że 29-latka będziemy mogli oglądać na torze najwcześniej 12 lipca 2025. Do tego musi zapłacić karę finansową w wysokości 1500 funtów do 29 lutego 2024. Czy niedostarczenie próbki do badań oznaczało, że zawodnik miał coś do ukrycia? Zapewne tego się nie dowiemy, możemy tylko spekulować. Fakty są takie, że sposób zawieszenia żużlowca jest na pewno nietypowy i ciekawy pod względem historii takich wyroków. A teraz szybkie newsy, czyli nowości transferowe. Patrick Hansen zdecydował się zostać w Rowie Rybnik na kolejny sezon. W zespole Unii Leszno na kolejny rok zostają Grzegorz Zengota oraz Bartosz Smektała. Niestety z Bykami pożegna się po sezonie Jaimon Lidsey. Wiadomo już, że z kibicami Wilków Krosno pożegnali się Jason Doyle oraz Andrzej Lebiediew. Poznaliśmy półfinalistów w Ekstralidze. Po zaciętym boju w Lublinie Koziołki ostatecznie wygrały w dwumeczu z Apatorem Toruń, co nie zmienia faktu, że Anioły awansowały do półfinału jako lucky loser, szczęśliwy przegrany. W Częstochowie Włókniarz pokonał Stal Gorzów 50-40 i również wystąpi w półfinale, a w starciu Wrocław-Leszno to Spartanie pewnie pokonali Byki. A w półfinale Włókniarz Częstochowa zmierzy się z Motorem Lublin, natomiast Apator powalczy z wrocławskim WTS-em. Pierwsze mecze półfinałowe już w nadchodzący weekend. A jeśli chodzi o zmagania w pierwszej lidze, w ostatnią niedzielę odbyły się 3 pojedynki ćwierćfinałowe. ROW Rybnik wygrał z Ostrowią Ostrów 51-39, Polonia Bydgoszcz jednym punktem wygrała w Landshut, a Falubaz znokautował Wybrzeże Gdańsk 60-30 na ich terenie. A propos Falubazu, warto wrócić na chwilę do fazy zasadniczej i pochwalić myszy, albowiem właśnie Falubaz jako szósta polska drużyna w historii wygrał rozgrywki ligowe bez ani jednej porażki oraz ani jednego remisu. To tylko pokazuje, jaką siłą dysponuje Zielona Góra w tym sezonie. Rewanżowe ćwierćfinały odbędą się już w najbliższy weekend. Wiktor Przyjemski w ostatnich dniach został mistrzem Europy do lat 19. Wielkie gratulacje dla zawodnika Polonii Bydgoszcz. Drugie miejsce w Gorzowie zajął Damian Ratajczak, a trzecie Matias Polesztat. Również wielkie gratulacje. Poznaliśmy również nową datę trzeciej rundy indywidualnych Mistrzostw Polski. Pamiętamy bardzo dobrze skandal w Krośnie, przez który niesmak pozostaje do teraz. Podjęto decyzję, że zawody odbędą się w poniedziałek 4 września o godzinie 19 i nie w Krośnie, ale na łódzkiej Motoarenie. Według mnie zmiana miejscówki jak najbardziej słuszna. Liczymy już teraz tylko na dobre ściganie.
Obraźliwy transparent kibiców Sparty oberwało się komentatorowi Tomaszowi Dryle. Sytuacja, wiem, miała miejsce już przed 10 sierpnia, ale myślę, że warto będzie tutaj o tym wspomnieć. Do tego incydentu doszło podczas prezentacji na meczu Wrocław-Lublin. Na transparencie wywieszonym przez kibiców WTS-u mogliśmy wyczytać: pytanie kolejna, czy Dryła z Lublina to największa świnia? Jednocześnie w tym samym momencie mogliśmy usłyszeć skandowanie kibiców imienia ich lidera Taia Woffindena. Prawdopodobnie była to odpowiedź na wypowiedź komentatora Canal Plus, kiedy ten domagał się zawieszenia ulubieńca Sparty po obaleniu kibica Unii Leszno. Działacze Wrocławia przyznają, że do takiej sytuacji nie powinno dojść i zrobią wszystko, żeby już do takowej nie doszło. Wiadomo publicznie, że Tomasz Dryła to od zawsze fan Motoru Lublin, więc lepszego momentu na przekazanie swoich myśli przez kibiców Sparty być nie mogło. Nie znalazłem żadnej informacji, żeby wrocławski klub był jakkolwiek ukarany, a jeśli by się przyjrzeć, w regulaminie są odpowiednie podpunkty opisujące kary za takie zachowanie. No cóż, lepiej chyba po prostu skupić się na aspektach czysto sportowych. Parę dni temu na torze w szwedzkim Gislaved odbyło się Grand Prix Challenge. Trzech zawodników zapewniło sobie prawo startu w przyszłorocznym cyklu. Są nimi Jason Doyle, Martin Vaculik oraz Szymon Woźniak, dla którego będzie to pierwszy historyczny sezon w tym cyklu. O ile nazwiska w postaci Doyle'a i Vaculika nikogo nie dziwią, tak nową twarz w wykonaniu Polaka bardzo fajnie będzie oglądać. Nie możemy się wręcz doczekać. Doczekać uleczenia kontuzji nie może się też sam wyżej wymieniony Szymon Woźniak. Zawodnik Stali cały czas odczuwa skutki upadku sprzed kilku tygodni. 2 dni temu pochwalił się nimi na swoim Instagramie. Jak wyszło po badaniach USG, Szymon ma potężnego krwiaka w głębokiej części mięśnia. Lekarz ponoć nie wierzył, że Szymon mógł normalnie odjechać z zawody z czymś takim. Jednocześnie Woźniak poinformował, że wystartuje jeszcze w Szwecji, bo nie zostawi drużyny, a później zajmie się rehabilitacją, która normalnie powinna trwać kilka tygodni. Wiemy, że żużel to nie sport dla mięczaków, ale mi nasuwa się pytanie, czy takie ryzykowanie ze zdrowiem, zwłaszcza kiedy lekarz mówi ci o krwiaku w nodze, jest na pewno rozsądnym rozwiązaniem. Oby wszystko zakończyło się dobrze. Życzymy Szymonowi szybkiego powrotu do pełni sił. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport. Pozdrawiam wszystkich wspierających i do następnego odcinka albo live'a. Na razie, cześć!